Cześć, witam na kanale Infouprawa. Wczoraj mnie nie było, no muszę przyznać, że mi się nie chciało. Rzadko kiedy mi się nie chce jechać na ogród, no ale wczoraj akurat nie był taki dzień. Zrobię aktualizację zbiorczą ciecierzycy, słonecznika i mysiego melona. Będzie też drugi filmik o dyni, ponieważ przy tej dyni mam troszkę do powiedzenia, to by za długo trwało. A tutaj akurat nie ma aż takich wielkich zmian, więc można to dać na jeden filmik. Zaczynamy od ciecierzycy, której owoce, no coraz, coraz więcej ich jest. Kwiaty, też jest trochę tych kwiatów, na przykład tutaj możecie zauważyć. Jeśli chodzi o stan kondycji roślin, to wydaje mi się, że on się poprawił. Akuratnie troszkę cieplej miały teraz rośliny i pewnie to miało na to wpływ, tak mi się przynajmniej wydaje. Ok, przechodzimy do mysiego melona. Mysie melony wyglądają nieźle. Ogólnie mają kilka tych pędów. Kilka pędów mają. Nie jest to może za dużo, tak jak w przypadku achochy, no ale zawsze coś. Już owoce w dalszym ciągu rosną. O, tak pięknie wyglądają. Są one obok achochy. Druga roślina rośnie troszkę gorzej. Wydaje mi się, że ona ma mniej słońca. No ale i tak nie wygląda tak źle. Jest już kilka owoców ogólnie na tych dwóch mysich melonach. Takie, które można już by było zebrać. Dzisiaj zbieram ogólnie pomidory, śliwki i tak dalej, więc to zostawię. Niech sobie jeszcze tam będzie na roślinie. No ale ogólnie jeśli chodzi o mysiego melona, to jestem zadowolony. Przechodząc do słonecznika, zacznę od takiej perspektywy, bo podoba mi się taka perspektywa. Wygląda tutaj jedna sztuka już ładnie rośnie. Tutaj mamy jeszcze drugiego, który no nie ma aż tak fajnie. Muszę mi zrobić do końca te podpory.
Bo jak widzieliście, nie ma tutaj wszystkich. I można jeszcze zrobić 2 czy 3 poziomy, już nie chcę się teraz dokładnie na to patrzeć. Tych sznurków, nie? Żeby to było bardziej stabilne. Oczywiście jest to stabilne. Moja podpora zdaje egzamin, więc się cieszę. Tutaj jakiś tam listek, ale to nie ma w tej chwili większego, według mnie przynajmniej nie ma większego znaczenia. Słoneczniki wyglądają coraz ładniej. Tutaj dwie sztuki wyglądają średnio. Jedna ma już około 2 metry. Druga też już dochodzi do tej wielkości. No ale patrząc na łodygi, może akurat nie z tej perspektywy nie widać, ale są one o wiele cieńsze niż ta. Ta jest zdecydowanie najgrubsza i największą mam nadzieję, jeśli chodzi o wielkość talerza, bo już wielkością samej rośliny może ona ma, w sumie ją zmierzę na następny raz, no ale tak na oko ma z 2,70, no. Więc licząc to, co dałem do korzenia, no to będzie miała razem łodyga 3 metry około. Tak, to będzie maksimum. Więc nie jest to jakiś super wynik. No ale jak na stanowisko półcieniste też nie ma co narzekać. Tak więc moje warzywa, jeśli chodzi o te aktualizacje, mają się dobrze. Gorzej jest z dynią, którą aktualizację będziecie mogli zobaczyć za jakiś czas. Nie wiem, za pół godziny, godzinę czy coś takiego. A może już jest, jak jesteście trochę później. Ok, dziękuję za uwagę i pozdrawiam.